Dzisiaj czwóreczki zaczynają e, dzień od dwóch lat i jest bardzo dobra pogoda, jest ciepło.
Jesteśmy grupą trzecią B, mamy zajęcia mentalne i pracujemy nad stresem.
Ja będę pokazywać tak. Li- będę liczyć do czterech. Zaczynacie od powolnego wdechu. Jak ja będę liczyć do czterech, raz, dwa, trzy, cztery, to wybierzecie wdech nosem. Jak powiem stop, to zatrzymujecie powietrze. Nie wypuszczacie go i liczę do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak powiem wydech, to powoli do czterech będę liczyć i wy wypuszczacie.
W momencie, kiedy robimy z kołnierza, partner pamięta o tym, żeby położyć sobie tutaj łapkę, tak? Czyli będziemy robili w ten sposób. Partner idzie na mnie, pcha się, hop, obracam się, zapinam sobie z rękawa. Teraz druga.
Po śniadaniu grupa druga udała się na wycieczkę nad tamę.
Trenerze, co trener robi?
Liczę na cud.
Jak myślicie, uda się trenerowi? Cud się spełni? Tak?
Tak.
Źródełko będzie miało taką moc?
Tak.
Dobra, to sprawdzamy. Sprawdzamy. Uwaga.
To cud! To cud!
Jesteśmy trzecia B i teraz robimy tortillę z ogórkiem i papryką lub ciecierzycą. Kto może być dla Ciebie wsparciem w stresującej sytuacji? W czyjejś obecności czujesz się dobrze i komfortowo?
Łapiemy sobie klasyczny uchwyt i robimy trzy kroczki. Raz, dwa, trzy. Wychylamy partnera. Teraz dostawiam nóżkę, ręka idzie pod pachę i przenoszę partnera za moje, żeby jego plecy były skierowane w stronę ściany, dobra?
Dziś po obiedzie grupa czwarta ma trening na macie.
Dobra, dawaj, powiedz, która grupa jesteście i co robicie.
Jesteśmy grupa pierwsza B. Właśnie mamy trening siłowy z trenerem Marcinem. Teraz ćwiczymy wypychanie, podciąganie, przysiady z ciężarami i, i koordynację ruchową, w sensie na desce do e, jakby surfowania na rolce do ojej.
Grupa dwójek przed y, y, kolacją ma blaze spody. Wcześniej mieliśmy trening judo.
Kolega jest w potworze, ja mam wpięte nogi i z tej pozycji zaczynamy randori. Ale randori jest takie, że tylko ja atakuję, a ten z dołu tylko i wyłącznie się broni. On nie atakuje.
Po kolacji grupa druga poszła na zajęcie dietetyczne, gdzie robili wrapy potreningowe. Pierwsza grupa w tym czasie poszła na relaksację, a czwarta i trzecia oglądają film.
Siłę natury i zrelaksowany, a zarazem pełen energii. Wróć do tu i teraz i bądź gotowy do następnych wyzwań.